A przed wyjazdem bałem się, więc włożyłem takie inne gniazdo, które e, niosło się wtyczkę z wyciągniętymi bolcami. Jeszcze pokażę Wam, jaki fajny bajer jest w tych karetkach. Macie pulpit. Kolejny dzień, sobota. Powiem Wam, że nie za ciekawie się czuję. Przegiąłem ogólnie. Przygotowania trwają do wyjazdu. Coraz mniej czasu, coraz większy stres, bo dawno nie pakowałem całego auta. No i teraz będzie stresior największy, bo jadę na stację benzynową. Zobaczymy, ile tam nam wejdzie tego paliwa, bo jeżdżę już tak bardziej na rezerwie. Zbiornik mam tu prawdopodobnie sto litrów, więc zobaczymy, zaraz Wam pokażę, ile weszło w naszego smoka. Tym razem parę razy sprawdziłem, czy dobrze leję diesla, czy nie benzynę. U góry link, jak nalaliśmy osiemdziesiąt litrów benzyny zamiast ropy. No i tankujemy. Leci, leci cały czas. Mniej więcej taka kwota zawsze była, czterysta sześćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt za cały zbiornik. Zobaczymy teraz, ile nam wyjdzie kwotowo. No powiem, że przesada. <laughs> osiemdziesiąt pięć litrów. Kwota no sześćset jeden, shocking. Tak mówiłem, że kamper już jest wycacany, wszystko zrobione, a tu jednak się okazuje, zobaczcie, kupiliśmy siedzenia dla Michała, to znaczy Michał kupił, ja je byłem odebrać, to są takie siedzenia od Forda Transita, Customa. Zaraz Wam pokażę, o co tu chodzi. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Widzicie, miałem iść do kampera, pokazać, co będziemy zmieniać, a napatoczyły się fotele. Słuchajcie, to tak wygląda siedzisko. To będzie montowane też w karetce. I o co chodzi? Te siedzenia z karetki nie łamią się tak jak to. I teraz wtedy możecie łóżko sobie rozsuwać właśnie do góry. Takie żeśmy znaleźli, to znaczy w sumie Michał znalazł takie e, e, siedzenia. To jest Ford Transit Custom, nówka sztuki, nóweczki. E, powiem Wam taką historię, bo nie wiem, czy Michał wie, ale jak pojechałem tam, to Pytam się, dlaczego nowe, nowe siedzenia są i w ogóle. A oni mówią, że jeżdżą do fabryki, gdzie e, można powiedzieć też związane coś z transportem, karetki i te sprawy. Jeżdżą do fabryki i oni kupują nowe auta dziewięcioosobowe, demontują wszystkie siedzenia, robią rampy, żeby mógł wózek inwalidzki wjechać i takie sprawy. No i kurde, nówki, sztuki, fajne siedzenia, można dostać, można całą podłogę. Do tego jeszcze mamy też szyny, nie? Dobra, teraz lecimy do docelowego auta mojego. Nie będziemy się skupiać, to będę musiał jakoś dotransportować Michałowi. Ale fajne siedzenia, fajne w ogóle tu wzór, pokażę wam. Super sprawa. I podłokietnik, wybierałem, z której strony ma być podłokietnik. Mamy dwa takie fotele. Dobra, lecimy do Mastera. Dobra. E, czym się będę zajmować? Będziemy się zajmować podjazdami do wyrównywania e, jakby poziomu auta, kampera. Ja już kiedyś miałem pomysł na to, żeby zamontować te podjazdy tu, ale nie mieści mi się zbytnio z tym siedzeniem i nie chciałbym, żeby to tak było na chama. No to sobie stwierdziłem już zaraz, że to sobie lekko wejdzie tu i muszę tylko zobaczyć ogólnie, czy będą się drzwi zamykać. I tak sobie zamontuję tutaj haki albo jakieś śruby zaraz poszukam i po prostu jeden i drugi podjazd będzie miał tutaj miejsce i nie będzie mi zajmować miejsca w garażu. Przygotowuję się, dzisiaj jeszcze firanki założę, w środku już ogarnąłem, wyczyściłem wszystko i zobaczymy, co dalej będziemy robić. No a wodę będę tankować dzień przed wyjazdem, żeby po prostu była jak najbardziej świeża. Zobaczcie, nawierciłem sobie wiertłem i tak chciałem wyjść troszeczkę wyżej nad tą szafką tam, a nie mogłem troszeczkę niżej, dlatego że haczyłaby roleta. Niestety ta ścianka jest taka cienka, że po prostu będzie mi przejdzie tak czy tak na wylot. Docelowo teraz takie śruby włożę, które tam mniej więcej troszeczkę wystają. Zaraz wam pokażę. To jest coś takiego, dosyć gruba, ale po prostu na to oczko wejdzie. Nie mogłem znaleźć krótszych ogólnie, ale trzeba robić to, co jest. Zobaczymy. Jak nie, to potem docelowo kupię zwykły gwint i nakrętkę z drugiej strony i fajnie po prostu zamkowo tam to zrobię. O, tak zrobię po prostu i tyle. A dzisiaj po prostu ogarniemy to w ten sposób. Naprowadzenie już jest i zaraz to wkręcę. Powiem wam, że nawet to spoko wyszło. Zobaczcie. Fajnie odstaje.
Jest zawieszone. Nie będę tego dokręcać, bo tu musi po prostu być opór. Zaraz zobaczymy, jak tam z drugiej strony to wygląda. Sprawdzałem już, ogólnie nie wystaje, więc fajnie. A i tak musiałem się przewiercić na drugą stronę. Zobaczcie, minimalnie czubeczek. Spoko ogólnie jest. Dobrze wyszło. Lecimy teraz z drugim. Drugi będzie e, umieszczony obok niego tutaj. Teraz zrobimy też próbę zamykania. Spoko luz. Jestem zadowolony, bo powiem szczerze, że te trapy zawsze jak musiałem gdzieś tam z daleka z garażu sięgać, sięgać, to był problem, a w ogóle dużo miejsca zajmują, więc rewelacja. Tu mamy jedno krzesło fajne i tu jest drugie, to nam starcza, a w garażu wożę jeszcze taki jeden jakby bardziej leżakowy, taki mój wędkarski, on jest wygodny, można się fajnie położyć i spoko. Dobra, ja zajmuję się drugim, zaraz wam pokażę, jak to wygląda finał. Fajnie. Sprawdźmy, czy się zamyka. Ganc. Dobra, jedna sprawa odhaczona. Teraz lecę po firanki. Pokażę wam, wam, w jaki sposób my montu- zamontowaliśmy w ogóle te firanki. No i w sumie ogólnie nam się to fajnie sprawdziło. Zmianę, którą żeśmy dokonali, która była jedna z ważnych rzeczy, kto by się nie znał, to mógłby, mógł, coś mogłoby się stać w ogóle, to wymieniliśmy gniazdo. Mieliśmy nieprawidłowe gniazdo, wcześniej było francuskie, a przed wyjazdem bałem się, więc włożyłem takie inne gniazdo, które e, niosło się wtyczkę z wyciągniętymi bolcami i wkładało się tutaj po prostu. To było złe, ale ja wiedziałem ogólnie, jak to zrobić, czyli po prostu tu sobie brałem taką redukcję i dopiero wtedy podłączałem, a do, na końcu dopiero podłączałoby się do e, puszki, czyli tam do skrzynki e, na polu kempingowym. Tak naprawdę w ogóle ani razu w zeszłym roku przez dwa miesiące się nie podłączyłem, więc w sumie nawet nie sprawdziłem tego, ale teraz skombinowałem sobie już kabel i mamy takie gniazda. I teraz tak naprawdę nie mam pojęcia, zobaczę, jak będę na pierwszym polu kamperowym, jak otworzę skrzynkę, jakie końcówki gdzie są. Jakoś tak nie miałem czasu, żeby to znaleźć na internecie. Zobaczcie, tutaj musiałem wyłamać tą zaślepkę, która się otwierała, dlatego że to gniazdo wystaje. Ale to w niczym nie przeszkadza, bo ogólnie w ten sposób e, można się podłączyć, podładować. E, wtedy działa prostownik oryginalny z karetki. No i tak mi się wydaje, możecie napisać w komentarzach, że w skrzynkach chyba prawidłowo, ja właśnie nie jestem elektrykiem, w skrzynkach prawidłowo ogólnie powinno być właśnie takie wejście, znaczy wejście właśnie to, które tutaj jest i wtedy podpinam i to wtedy jest bezpiecznie, a nie, że wystaje nam ten bolec, a tak mi się wydaje, czyli po prostu nie to, tylko takie coś jest w skrzynce.
No ale pierwszy, pierwszy kemping i ja to sprawdzę, a tak naprawdę to nie będę się podłączać, bo to jest, mówię, awaryjna sytuacja. Mamy pięćsetwatowy panel słoneczny, jak widać, zaraz wam pokażę go. I dwa akumulatory po sto trzydzieści amper. One nigdy praktycznie nie były rozładowane, używamy tylko komputerów i praktycznie nic więcej. Oświetlenie, Webasto i takie inne rzeczy, nie? Zobaczcie, jaki ten panel jest ogromny. pięćset watów. Kto nie widział, tu mamy antenę internetową. O, woda wyleciała, tak myślałem, że tu trzeba zaślepić. Zobaczymy, czy to wszystko działa, czy to się nic nie porobiło, ale myślę, że nie. A więc zobaczcie. Tu musiałem kupić dzisiaj w Brico takie listewki. One się rozsuwają. Już wam pokazuję. I w ten sposób tutaj sobie zawieszam firanki. Tak samo tam, tak samo tam i tu. A tutaj po prostu mi się jedna zgięła i musiałem kupić nową. Takie mamy y, firanki z zeszłego roku też, taki wzór patchworkowy. Pokażę wam finalnie, jak to wygląda, ale najpierw biorę taśmę i uruchomiliśmy internet już. Na razie to tak, tylko położyłem tutaj ten router. I co się okazało? Naleciała do anteny do środka woda, więc muszę to zakleić, bo miałem to zrobić wcześniej, miałem tam zasilikonować przy wejściu na kabel. Gdy ona jest w pionie, nie byłoby to potrzebne, ale jak ona leży, no to może się do, do, do tej anteny woda wlać, więc warto to zabezpieczyć. Zobaczcie, jak ona tak leży, no to tu się może wlewać. To oczywiście ta klapka jest zamknięta. Ten kabel tutaj sobie wchodzi i tu na tyle, zaraz momencik, o, klikło i tu jest na tyle szczelne, ale ja tak czy tak planuję tutaj taśmę przykleić. I zobaczcie, tutaj jest dziurka. Tą gumkę to ja sobie wymyśliłem. Ja ją teraz troszeczkę obetnę, żeby ta gumka weszła sobie tutaj w ten rowek. I to też fajnie nam zrobi. No nie chcę tego silikonować na stałe, dlatego że ja tą kartę wyciągam, jak tu nie jeżdżę, ale już planowaliśmy po prostu ją teraz włożyć i ogólnie internet sobie działa w ten sposób. Ja to zaraz okleję taśmą i pokażę wam, jak wyglądają nasze firanki. Zobaczcie, jak to wygląda. Fajne to jest, bo to pasuje na różne rozmiary, dlatego że to się rozsuwa, czyli po prostu jest duże. No i tu na te szpikulce się zakłada, to można dokupić dodatkowo. Cyk. I teraz patrzcie. Tu się rozsuwa na przykład na daną odległość, jak się chce i tak jest. Kiedyś myślałem o, o lince takiej, ale to jest lepsza sprawa, fajniejsza, łatwe do demontażu.
No i z tym montażem to tak różnie. O, pyk. No. Włączymy sobie jakąś muzyczkę i zaraz dobieramy firanki do rozmiarów. Tematy praktycznie jeżdżą cały czas ze mną. Nie otwieram tego. Ciemne szyby niby mam, ale izolację daję i zawsze jeździliśmy na dziko, no to było incognito, nie było widać w ogóle światła, ale niestety teraz jest tak auto obklejone, więc na dziko to będzie chyba już słabo, ale nic. Będziemy się starać też na darmożkę też wjeżdżać. A więc zobaczcie, tak to wygląda. Tak, tak, tak tam. I z czym się borykałem <laughs> chwilę, bo trochę ciemno już jest. To okno jest większe, to okno mniejsze, ale wszystko dopasowałem. Tak to wygląda. A teraz nic, będziemy czaskać kołpaki. Taki żart. Kołpaki ogólnie były od samego początku połamane, poczaskane, ale widzę, że jest tu niezły brud, więc nie będę zakładać nowych kołpaków dzisiaj, ale pokażę Wam, może będzie widać, co kupiłem już za chwilkę. Doda nam minimum dziesięć koni, tak zapewniał producent. Taki, nie wiem, czy to będzie widać, karbon. Bardzo leciutkie, szczerze. Plastik taki troszkę lichy. Te kołpaki ogólnie to są oryginalne, więc one są takie grubsze. No ale na to zawsze sposób jest. Przyczepimy dodatkowo jeszcze trytytki i nie odpadnie. Tak sobie myślałem, czarne będzie pasować. Jak nie, kołpaki akurat były po piętnaście złotych sztuka. Wymienimy na srebrne. Ale auto zasłużyło na nowe kołpaki, dlatego że jest ładnie obklejone. Jutro pojadę sobie na myjkę, umyję porządnie te koła, wyszoruję je. No i potem dopiero jutro Wam pokażę, jak założę kołpaki. Na dzisiaj kończę. Ja sobie jeszcze posiedzę, coś podłubię, posprawdzam. No i powolutku będziemy wjeżdżać. Jeszcze pokażę Wam, Jaki fajny bajer jest w tych karetkach. Macie pulpit. O, momencik, może tutaj światło zapalę. Nie wiem, czy to będzie lepiej widać. Macie pulpit, ja te guziki na przykład od sygnałów różnych yy, dźwiękowych, to wszystko pozostawiałem. No i wykorzystałem różne rzeczy, na przykład tutaj, tak, tu mam na przykład wychładzanie tyłu. Fajna sprawa, bo jadę sobie na daną miejscówkę i już mi tak wychłodzi, bo tu sobie włączam klimę, a tam sobie ustawiam temperaturę i w sumie tutaj też steruję temperaturą. Teraz świeci zielone. Teraz świeci czerwone, czyli mogę sobie już włączyć Webasto, czyli dojeżdżam do miejscówki i już mi się tam robi ciepło. Super sprawa. Tutaj jeszcze dodatkowo ogólnie jest wymiana powietrza jakby z dworu przez tą klimę, więc też jest fajna sprawa. Problem jest taki, że na postojach zawsze muszę mieć przekręcony kluczyk na jedynkę, ale dzisiaj sobie dorobiłem. Gdzie ja to mam? Dorobiłem sobie surówkę. Aha, ogólnie to muszę w schowkach porządek porobić, bo on na wyjazdy schowki najlepiej jak są puste. O, mam. Tu mam suróweczkę i wtedy włączam sobie w ten sposób na jedynkę i robię sobie tam i tam już się wychłodza, nie? Dobra, okej. I to jest bez pestki, więc nikt po prostu nawet by mi tu nie wszedł, a nawet jak wszedł, to nie odpali i nie y, ucieknie autem. A z reguły ja od środka tam się zamykam centralnym zamkiem lub z zamkami takimi ręcznymi. Będę myślał w ogóle, żeby dorobić z zewnątrz jakieś zamki, jeszcze takie patenty, bo to są takie różne bajery. No, ale odnośnie panela, patrzcie, ten guzik wykorzystałem sobie na dodatkową lampę. Zobaczcie, na postojach, ogólnie z tyłu mamy dodatkową lampę u góry. Nieźle ona daje, ledówka taka, mało zużywa prądu, więc spoko. No i takie niektóre rzeczy mogę sobie tu jeszcze wszystko popodłączać. Dobra. Fryz wleciał, barber wleciał i alusy wleciały. Ale żeby było pewne, trytytki, żeby koło nie odpadło. Więc tak to wygląda. Jak na kołpaki za dwadzieścia złotych to gitara. Szkoda ogólnie, że wcześniej nie wiedziałem, bo bym pomalował te felgi bardziej na czarno, bo tam gdzieś tam rdza. Dzisiaj rano je wykarczerowałem. Widzicie, że nawet jakieś okruszki jeszcze wlatują. I tak wygląda po całości. No, to tak jak mówiłem, dziesięć koni więcej. I tak po trochu już mamy dwieście sześćdziesiąt. Tesla na elektryku będziemy mieli trzysta. Dobra, przygotowania są. Pokażę Wam, jak sobie na przykład nalewam wodę w domu. W ten sposób wkładam wąż, no i leci.
osiemdziesiąt cztery litry. Do momentu, tak jak już tutaj widzę, to przestaje, bo potem przelewem idzie, więc przygotowania trwają. Zobaczcie, ogólnie poziom wody widać, jest przezroczysty, oryginalny zbiornik. Tu zapomniałem, ale miałem tu zakleić, no nie zakleiłem, ale po tej krótkiej wyprawie, bo tędy mi się też przelewa, jak jest za dużo. Z ciekawostek, ogólnie na bank zawsze starczało mi mniej więcej na pomywanie na pięć dni użytkowania, więc przez pięć dni co najmniej musieliśmy co pięć dni się gdzieś tam jechać natankować. No i tankowaliśmy paliwo, a zapomniałem, żeby trzeba dotankować gazu, bo w sumie jest pół zbiornika. A z ciekawości chciałbym zatankować, bo nie chciałbym po prostu gdzieś tam nie mieć, chociaż w sumie nie, będziemy używać, wyjedziemy do końca zbiornik. Dla niewtajemniczonych tutaj też wożę zawsze piętnaście metrów węża, więc powiedzcie, że te dodatkowe drzwi tutaj to nie są fajne. Ogólnie fajna sprawa, bo są, macie możliwość pochowania takich rzeczy, których byście też tam nie musieli chować w garażu i wyciągać i, i powiedzmy do, jakby dokopywać się do tego. A tu mamy wszystko na wierzchu, pach, pach, pach i już, nie? No i tutaj mam czujnik. Z tamtej strony są też otwierane właśnie te drzwiczki i to jest czujnik poziomu wody. I teraz pokazuję full, nie? I to sobie wtedy włączam, jak chcę zobaczyć w środku, jak jestem. Po tej podróży na pewno przyjadę i będę jeszcze dodatkowy zbiornik na szarą wodę robić, bo mam rurę dwusetkę i tam jest około trzydziestu pięciu do czterdziestu litrów, więc za słabo, a powinno być jeden do jeden co najmniej. No, na dzisiaj już kończę. Jutro ciuszki. No i w poniedziałek mykamy. Właśnie przed chwilą wysiadła mi bateria, a na drugiej mam końcóweczkę. Co nam mówi, że powinniśmy kończyć tego vloga. Ktoś tam się pytał czasami, na czym składam filmy. Składam na iMovie. Kiedyś zainwestowałem w MacBooka i powiem szczerze, że jestem zadowolony. Co mamy tutaj? Mamy zgłoszenie. Już wam pokazuję. Dlatego też... A, a propos, właśnie powiem szczerze, że dzisiaj się tak czuję, dlatego już kończę tego vloga, bo sam już się zastanawiałem, czy w ogóle wyjedziemy. Dlatego, że już mnie tak alergia dopadła, że już dostałem gorączki nawet. Yy, patrzcie, odebrałem właśnie od Macieja, mojego kolegi, wrysował nam te domki, które tutaj wszystkie tam będą. Yy, więc fajnie.
No i co? No i muszę zawieźć to do Strzelec Krajeńskich, więc zahaczymy Grotów. Postanowiłem, że na spokojnie wjedziemy nawet na dwa dni tam do puszczy. Zobaczymy co jak, czy się nasze osy zasiedliły, czy, czy ta moja robota nie poszła na marne. No, o, włączyło się Webasto. Testuję ogólnie mm, ten potencjometr, który naprawiliśmy. Właśnie zamknę drzwi, żeby to ciepło nie uciekało. No i powiem szczerze, że na razie wszystko się fajnie, fajnie sprawdza. Zobaczcie, dwadzieścia jeden stopni nastawione, w ogóle cieplutko jest. Na dworze mamy dzisiaj dziesięć, więc jest masakra. No, masakra, masakra. Jak wiecie, co mam wytatuowane na rękach moich, no to to nie ma się adekwatnie do mojego samopoczucia. I patrzcie, co tu znikło. Na dziesięć procent. Ogólnie zawsze było na sto, więc dzisiaj się tak czuję na dziesięć procent, więc sorry. Ale ogólnie staram się codziennie na sto procent czuć, więc będę kończyć tym akcentem, jak zwykle. Życzę wam uśmiechu na twarzy, pomimo że ci, co mają alergię, to mają się uśmiechać. Ja jutro poginam na komunię. Dzisiaj właśnie pakuję sobie ciuszki. Ania pakuje sobie sama, później powiedziała, albo jutro po komunii. Postaram się wrzucić wam właśnie jutro tego vloga. No i co potem? Potem ogólnie postaram się jechać do Szczecina. Jak mi się uda umówić w ogóle na spotkanie, bo jest tam showroom i wtedy wam pokażę na rzeczywistości, jak wyglądają kopuły sferyczne. Czy to się uda, to zobaczymy, ale będę się starać. No a potem będziemy śmigać wzdłuż wybrzeża. Nie mamy docelowego miejsca, po prostu mamy kampera, będziemy stawać gdzie popadnie. Oczywiście szukać też internetu w miarę dobrego. A na razie antena się sprawuje. Ania cały czas tam ma pracę dzisiaj, dlatego jeszcze przy komputerze siedzi. A ja już powoli tu ogarniam. Jak widzieliście wczoraj zbiorniki tu zalałem wodą. Jeszcze będę zalewać jeden zbiornik do prysznica. Pomimo że chyba pojedziemy też gdzieś na pole kempingowe, zobaczymy w ogóle jak to w tym roku. Pogoda ma być nie za bardzo, więc najważniejsze, żeby nie padało i towarzyszył nam uśmiech na twarzy. Wam też tego życzę. Trzymajcie się, do następnego vloga. Hej!